Witam serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale Zdrapki bez końca. Dzisiaj przygotowałem dla Was miks zdrapek. Mamy 3 zdrapki po 5 funtów. Jest to Christmas Countdown, 500 Selection i Cube Smash oraz zdrapkę Bingo Doubler, którą zacząłem drapać, natomiast zmieniłem troszkę tutaj ustawienie i kamera mi się wyłączyła, więc musimy zacząć od kawałka już rozpoczętego. W tej zdrapce trochę przybliżę. W tej zdrapce musimy mieć linię pionową, poziomą, pod skosem lub cztery rogi. Jeżeli mamy niebieską linię, wygraną mnożymy razy 2. Jeżeli w bonusie znajdziemy cross fingers, wygrywamy przypisaną kwotę. Ja już tutaj zacząłem drapać liczbę 4. Kolejna nasza liczba to 34, a zdrapka jest z numerem 8. 34 mamy tutaj. I to wszystko. Kolejne jest 32. I tutaj 32. Tu mamy 32. Tu nie ma i tu nie ma. Nasza kolejna liczba to 59. W tym rzędzie nie mamy, w tym również. Tu mamy 59. I tu mamy 59. Następnie 12. 12 mamy tylko raz. 47. Mamy 47. I liczba 10. Tu, tu, jeszcze tu. Kolejny nasz rząd to 73, 24, 9, 46, 75 i 70. I ostatni rząd otwieramy liczbą 22.
Jest tylko raz. 1, 36. Tu mamy 36. I to wszystko. 55. No to brakuje nam w tej kratce 72 i w tej 39. Zobaczymy, czy coś nam się uda. Mamy 53. No i 19. 53 szukamy. Nie ma więcej. 45. Wszystko. No i ostatnia z naszych liczb to liczba 16. Ale 16 raczej nam nie pomoże w niczym. No więc tak. Nie mamy nigdzie linii pod skosem, pionowej, poziomej. Nie mamy nigdzie czterech rogów. Nie. No więc przechodzimy do naszego bonusa. Tu musimy znaleźć taki symbol, cross fingers. A mamy koronę. No więc ta zdrapka niestety jest pusta. W przyszłym tygodniu spotkam się z Wami we wtorek i w czwartek, tak się postaram, ponieważ w piątek wyjeżdżam. W sobotę i w niedzielę mnie nie będzie, ponieważ będę na koncertach Agnieszki Chylińskiej, ale dobra wiadomość jest taka, że postaram się zakupić jakieś 2-3 zdrapki takie same, kolejno w Bristolu, Londynie i Manchesterze. Wtedy zrobimy sobie taką wojnę miast. Zobaczymy, które miasto będzie najbardziej szczęśliwe. Tą zdrapkę zostawmy sobie na koniec. Może zróbmy sobie tą 500 Selection, czekoladowa zdrapka. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy ona pachnie czekoladą, czy faktycznie. Szukamy symbolu takiej czekoladowej muszelki, wygrywamy kwotę, albo całe pudełko i wtedy wygrywamy wszystkie kwoty, które mamy. Zbliżymy trochę. No i szukamy. Te zdrapki, które teraz drapię, zakupiłem w Redditch, to jest miasto pod Birmingham, w którym pracuję. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwe. Póki co się nie zapowiada. Zdrapki zakupione w Tesco. Jakąś truskawkę w czekoladzie, kopertę, kartkę.
Minuty. Ostatni rząd. I niestety ta zdrapka również jest pusta. Zdrapka była z numerem 28. Kolejna zdrapka to jest świąteczne odliczanie. Musimy znaleźć dwa takie same symbole w jednej kratce lub dwa napisy double, wtedy wygraną podwajamy. Zdrapka jest z numerem 21. Nie wiem, czy powiedziałem, czy nie. Dobrze, zaczniemy. Pod pierwszą mamy kartkę z kalendarza i kraker. Rękawica i kraker. Jakiś stroik, czekoladki, kartka i to jest chyba ten wagonik. Mamy prezent i góry. Znowu stroiki, ale różne. Prezent, dzwonek. Tutaj też pusto. Gra dziewiąta. Dziesiąta też pusto. No, mieliśmy napis double niestety z górami. I double. No, szkoda, że tak osobno. Kartka, stroik. Znowu kartka z kalendarza i czekoladka. No i mamy wygraną. Pięknie, mamy dwie bombki. No to chociaż odcinek już nie będzie pusty. Stroik i łyżwy. Kolejna gra 17. Rękawica i czapka. Rękawica i czekoladki, jakieś nauszniki, prezent, napis double i czapka imprezowa. Gra 21. Kostka lodu, bombka. Czapka i kalendarz, tu jakieś czekoladki, wózek. I tutaj niestety już nie ma nic. No ale zobaczmy, co jest pod naszą wygraną. Mamy dwie bombki w grze 15. I wygrywamy 10 funtów. No i super. Można powiedzieć, że ponad połowa odcinka nam się zwróciła w tym momencie. Świetnie. No i teraz przejdziemy do zdrapki Cube Smash. Zasady są identyczne jak w tej świątecznej zdrapce. Szukamy dwóch identycznych symboli. Jeśli znajdziemy dwa napisy double, wygrywamy kwotę podwójnie. Przybliżymy trochę. No i zaczynamy od gry numer 1. Mamy napis double i niestety drzewko. Mamy klucz i naszyjnik, samochód i obrączki, safe i dom. W grze numer 5 samochód i napis double. Mamy safe i jacht, koronę i dom, bank i sztabki złota. Gra dziewiąta, sztabki złota i dom.
Helikopter i skrzynia. Diament i bank. VIP i diament. Gra 13. Więc walizka i naszyjnik. Monety i jacht. Skrzynia i napis double. Diament i... O, już myślałem, że diament, a to złoty puchar. No niestety. I cztery ostatnie gry przed nami. Gra 17. Klucz i drzewko. Safe i sztabki złota. Helikopter i drzewko. I ostatnia monety i klucz. Więc ta zdrapka niestety też jest pusta. No ale z dzisiejszego drapingu mamy 10 funtów, czyli ponad połowa nam się zwróciła. Z 18 wydanych mamy 10 zwrotu, więc nie jest źle. Tak jak mówię, w przyszłym tygodniu spotkamy się we wtorek i czwartek, a następnie po następnym weekendzie postaram się od poniedziałku wrzucać Wam filmiki z Bristolu, Londynu i Manchesteru. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zapraszam do subskrybowania i do usłyszenia.